I nagle część narodu polskiego na czarne marsze wyszła na ulicę. Bo gdziekolwiek pojawi się hasło Bóg i Jego prawo, oni będą zawsze wychodzili. Dlatego też w ostatni poniedziałek, chyba w tamten poniedziałek, moi drodzy, na ziemi polskiej nieoficjalnie został intronizowany szatan. A parę dni później urzędowymi pismami, decyzjami nasi przywódcy klepnęli to. Może nie nadążacie za mną. Więc dam wam przykład z historii. Parę lat temu w Meksyku wprowadzono prawo zabijania dzieci. Aborcję. Bóg dał jaki znak? Matka Boża w Guadalupe, pod obrazem pojawiła się kula światła pod sercem, a w sercu embrion. O tym cały świat słyszał. Czy nasi się przywódcy duchowi i polityczni czym przejęli? Naród, część narodu wyszła na ulicę, rozpoczęła uroczystą intronizację szatana, a później w ruch poszły pieczątki jednych i drugich. To dopiero po latach będą odkrywali tę moją analizę, co się w minionym tygodniu dokonało na ziemi polskiej. Ale to jest wypadkowa wielkiej intronizacji z początku lat 60., pierwszy albo drugi, kiedy miałem 2 lata, na Watykanie, wewnątrz Watykanu w kaplicy, u Pawła za murami i w Ameryce, w USA dokonano w łączności w tych trzech punktach w trójkącie intronizacji szatana. Do Bazyliki Rzymskiej przyjechali w czarnych limuzynach, wszystko na czarno ubrane, na głównym ołtarzu w czasie intronizacji dokonano gwałtu dziewczynki, która się dzisiaj żyje. A już nie mówię, kto dokonał gwałtu, bo po co mam to wiedzieć, byście powariowali. To są przedziwne wydarzenia. Dlatego my się jeszcze modlimy. Bo jeszcze Kościół Polski ma szansę i rząd. Zostało im jeszcze 40 dni. 45, 40, by dokonali intronizacji. Może ta dzisiejsza analiza otworzy im oczy.